Patrz, Simba, to wszystko sam, od tego hasioka, ale patrzysz, aż do tej klopsztangi tam, będzie twoje, jak jo kopertna. I rychtuj się, bo to już niedługo. Jo to czuja, bo mnie na ta pogoda aż w życie szczypie. To jest znak.
Pani Pitałowo, która godzina?
Twoja ostatnio.
Mimo to życzę wesołych świąt.
Patrz się zdupić. Gorolica, dupno pani. Hej, dla Regina! Ja słyszała, że wy się bez mnie po kawiarniach lodocie mi żyć obrabiacie. Wy stare bryniory. Fajny ferment robicie. Jedna baba was wyzdradziła. Wypity garbate. Jo jeszcze raz by słyszała, że wy się mnie do gęby bierecie, to was tak opierdola jak ciul. A ty nie patrz tak hejdla, bo ci zaraz tam zlejza i w te berło kopna. Ty pito świdrato. Te Genek, ty powiedz ty twojej konkubinie, żeby ona dała pozór, jak ona do mnie godo, ja? Ja ona ino powiedziała, że w to to widział na takich kroflekach łazić hasie wyciepować. A ona mnie przezywała. Od starych amolowych heksów mnie poprzezywała, te. A potem jeszcze powiedziała, że mnie na administracji kapnie, że ją prąd ciągna na lewo. Ty się to umiesz wyobrazić? Poszanowanie zero.